Cześć widzowie, ja jestem Elf T V, a gramy sobie w Minecrafta. E, to jest kolejny odcinek, nie da się zabrać tej strzały? Chyba się nie da. To jest kolejny odcinek, kurczę, tu linkę postawiłem, z Minecrafta. E, trzeci w naszej serii. E, i tutaj jesteśmy schowani, bo niestety na zewnątrz jest ostra burza. Jak słyszycie, jak słyszycie, jest ostra burza. Nie wiem, czy tam wychodzić, bo ten. Mam trochę niestety nos zatkany, więc mogę mówić tak trochę. No, tak przez nos trochę. Nie wiem, czy tutaj, czekajcie. Przygotuję sobie jakieś bloki może. Zastanawiałem się, czy nagrywać ten odcinek, bo mam trochę... To pozaczekam może tutaj, aż się zdrowie mi zregeneruje. Trzeba by było, wiecie, wyjść. Nie wyjdzie tu coś? O, ja słyszę tam jakieś zombiaki czy inne, tylko nie będę cały w kopalni cały czas siedział. No chodźcie tu. Kurczę. Coś tam chodzi. O nie, nie. A masz. Kurczę. Chodź tu. O, musimy chyba z nimi zawalczyć. Teraz kolejny. O ty. Chodź tu, chodź tu. Ty, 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 teraz szkielet. O, szkieleta będzie łatwiej chyba. O, mączka kostna. Dobra, i co, możemy już wyjść? Bo chyba jest dzień, czy jest noc? Dobra. Tam są jakieś potwory. Nie wiem, czy to jest... Bo chyba jest dzień. No, no jest tak jasno, tak, dzień jest, nie ma nocy. Tylko burza jest. Dobra, to tutaj będą nasze... Mam jakieś drewno. Kurczę, wiecie co, ja się boję tu chodzić. Wiecie, tu pełno potworów jest. Nie mam żadnego łuku. O, mały kurczaczek. Tam są żółwiki, dobra. O, tutaj mamy sakiewkę. Co my tutaj jeszcze takiego mamy? Tu jest jakieś żelazo. Złoto. O, mapy mamy. O, a tu mam, czekajcie. A, tylko potrzebowałbym trochę papieru chyba więcej, żeby trochę powiększyć jakby te mapy i... Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw.
Patrzcie, szk- szkielet się pojawił. Najgorzej, powiem wam. Jeszcze tu idzie zombiak. O nie, widzicie to? Wykopię może tutaj jakiś, wiecie, teren większy. No ale no najgorzej, no widzowie. Co to ma znaczyć? O, jeszcze strzela tam piorunami. Czekajcie, zrobię sobie może tutaj jakąś... Trochę desek muszę sobie zrobić. Dobra, do tutaj. I zrobię może tutaj klapę jakąś. Albo zrobię jakiś taki domek, no nie wiem. Mały, bo mały, ale... Tylko nie chcę tam wychodzić, bo jest, widzicie, jaka jest sytuacja tam na tym... Tutaj na dworze. Wiecie co? Łóżko by trzeba było mieć. Dobra, ja zostawiam te wszystkie rzeczy, zaryzykuję. Ryzykuję wszystko. Szybko musimy biec. Tam biegnijmy. Kurczę, to jest znowu jakiś szkielet. Do wioski, tam będą jakieś łóżka. Prześpimy się. I przyczekamy tam tą, tą burzę, czy tam noc. Chyba, bo chyba nie ma nocy, bo jest tak jasno, zobaczcie, ale... No, popatrzcie, potwory się pojawiają. Chyba podczas burzy też się mogą pojawiać, mi się wydaje. To biegniemy, biegniemy. No, a burzę też można przysypiać. W sumie trochę chyba bez sensu, bo to wiecie, no. Przez to nie ma tak burzy takiej, dobra. Tu będzie jakieś łóżko. W tym domku jest, jest, dobra. Patrzcie, osadnicy nie śpią. No przecież pioruny waliły jak... Tak waliły pioruny. Patrzcie, nie mogę teraz spać. Dobra. Chyba się skończyła burza i jest tylko deszcz. Jak do wioski mi się akurat udało dotrzeć. Ja cię. Dobra, to wracamy się, wracamy. Ale nie ma już potworów, widzicie? O, tu jest te drzewo. O, wezmę szybko, szybko. Te sadzonki są ten. Dobra, mamy te jabłka. Coś szybko one się, widzicie? Nam coś kończą. Trzy już ich tylko mamy. O, widzicie? I zniknęły potwory. Dobra. No to możemy zacząć domek budować.
Dobra. Gdzie tu jest? O, tu jest, tu jest. Ta klapa. A, tu jest krowa. Myślałem, że jakiś pillager. Dobra, to wezmę tutaj tak. Mam trochę bruku. To tutaj muszę te... O, tą trawę ściąć. No i kwiatki też. To może, wiecie, się przydadzą na jakieś barwniki. O, tu będzie już taki pierwszy. Dobra, o, o. Dobra, na razie nie musi być jakiś, wiecie, super duży ten domek. Tak, żeby, wiecie... A, tutaj źle postawiłem. Tak, żeby się tam dało, wiecie, jakoś tam mieszkać i jakoś żyć. Tylko w sumie nie zbudowałem tego. Teraz będzie z dachem będzie, a w sumie to... Tu jest ile bloków? Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra, czyli nie jest symetrycznie. Ale dobra. Trudno, nie musi być. Tutaj jest, dobra, taki dach byśmy zrobili. Drzwi tutaj dołożę. Teraz, gdzie jest? O. Dobra, dołożę tutaj drzwi. Dobra. O, już tutaj słońce wychodzi. Idealnie. Patrzcie, a to jest zachód. To chyba noc zaraz <laughs> będzie. To chyba nieciekawie. Dobra, muszę to rozkopać teraz. A to niepotrzebnie te drzwi postawiłem. Dobra. Moglibyśmy wziąć jakieś łóżko z tej wioski, ale ja zrobię sobie swoje, nie będę iść na łatwiznę i weźmiemy sobie z, z owieczek. Tylko musimy, no może zrobimy jakieś nożyce, żeby w ostateczności może wezmę z tej wioski. Jak już wyjścia nie będzie. Dobra.
Albo wiecie co, może lepiej weźmiemy z wioski. Są tu jakieś owce. Bo wam powiem, że to chyba tak będzie najlepiej. Dobra, na razie się tutaj schowam, żeby mi też te potwory nie zjadły. E, dobra, zrobimy sobie pół bloki. Dobra. I ile się da? Ile się da? Dobra. Żeby tutaj podłogę móc zrobić. Nie tak. Źle to postawiłem. Dobra. I co, skończyły się? Niedobrze. Jeszcze noc jest. Najgorzej, widzowie. Dobra, to ja się tutaj może zamknę. Wykopię trochę tego kamienia. Będzie trzeba jakiś owiec poszukać potem. Albo z tej wioski wziąć, tak jak... A czekajcie, krówka, świnka. Zobaczcie. U. Kliper tutaj. Nieciekawie. Dobra, trochę wykopię tutaj kamienia. Może. A, tylko to są jakieś andezyty. Na tą podłogę, żeby było. Tylko chyba nie mam pochodni. Czy... A, mam pochodnie. Bez problemu mam. Dużo tych pochodni. Dobra. O, miedź tu jest. A to teraz wprowadzili taką aktualizację chyba, że miedziana zbroja e, będzie. Narzędzia miedziane. No to nawet fajnie, widzicie, żelaza. Przecież mamy diamenty, ale... Diamentowe. Diamentowy miecz, tak w tej wiosce znaleźliśmy. Ale... Czyli jednak się przydaje taka. To może zrobimy sobie tą, tą zbroję z miedzi. O, jeszcze tutaj jest. Dobra. Tutaj o, pochodnia.
Dobra. Tak, tak, tak. I się teraz musimy podbudować. Okej. O, ile ja mam tutaj, zobaczcie, tej, tej ziemi. Co mi się tu działo? Jakiś chyba był błąd gry. No dobra. Dobra. To możemy się chyba wrócić. I co, nie ma tutaj żadnych potworów obok? Są. Dużo, to wiecie co? Tutaj jest ten. To ja może... Dobra, to w dzień zobaczymy, czy będą jakieś owieczki. Albo pójdziemy tam. Chodź tu, no. O, ty! On tu się może wspiąć. Dobra. Wiecie co? Nie! Zostaw! Ja idę do tej wioski. Blisko to w sumie jest. No dobra. Blisko to w sumie jest, to sam pobiegnę i będziemy mieli łóżko. Bo coś nie widzę, nie widzę owieczek. Patrzcie. Złotą zbroję ma zombiak. To można by mu to było zabrać. Dobra, a zobaczcie, tutaj jednak nikt nie śpi. Żaden osadnik, może już wszyscy osadnicy. Wszyscy zombiaki. O nie, nie, nie. No. Gdzie jest ten ze złotą zbroją? To jakbyśmy go pokonali. Tutaj jest ten. Tutaj jest dwóch. A są tu jacyś osadnicy? Są. Są osadnicy, dobra. A, a. Zapomniałem oczywiście. Mieliśmy je zabierać. Ale trudno tam już. Wełna to wełna. O, tu jest owieczka, a to przynajmniej nie będziemy ich musieli. No wiecie, co z nimi robić. Wełny im zabierać. Siłą.
Dobra, to się tam wrócimy. I możemy bud- budować. E, i właśnie. Ile minut byście chcieli, żeby odcinki trwały? Muszę zrobić ankietę. Nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści to już chyba by były takie dłuższe. Nie wiem, czy to już by nie było za długo. Dobra, a tutaj czekajcie, tu jest ten handlarz. Skąd sprzedaje jakieś takie słabe rzeczy za po prostu kosmiczne ceny? O! Butelka z wodą jest tutaj, ale on sprzedaje, o. Mikstura niewidzialności. Zbity lód. Po co mi zbity lód? Albo taka sadzonka, no może by się akurat przydała. O, nasiona dyni. O, to nawet ciekawe rzeczy sprzedaje. To jest co? Blady wiszący mech. A po co mi taki mech? Dobra. To musimy tutaj kontynuować ten budowę tutaj tego domku. To jakiś... Zrobię kolejne półbloki. Szkoda, że nie mamy przecinarki, to byśmy mogli łatwiej zrobić te półbloki. Chociaż czy to w sumie jest różnica? Chyba nie, wiecie. Ale moglibyśmy, nie wiem, czy w tej wiosce tam właśnie nie będzie. Napiszcie jakieś porady. Jak chcecie. O, dobra, podłoga już jest. Tutaj, o. Przeniosę może tutaj rzeczy. No co tutaj jest, że nie mogę tutaj wejść teraz? No. To zabieram. Gdzie jest mój? Miałem tutaj przecież piec. Nie mam. Gdzie jest mój piecyk? Przecież go tu nie ma. Nie, nie ma. Dobra. Skrzynkę jeszcze by trzeba było zabrać. Ale to może potem, bo to jeszcze te rzeczy by trzeba było przenosić. Albo tutaj to tam. Tak, dobra. To już mam, zobaczcie. Już mam tutaj całą podłogę.
Dobra. A tutaj może damy takie te. Ale to może już później. Tutaj damy te dębowe. To nawet mam, o. To damy. Dobra. Ojeju. Dobra. Cyk, jeszcze tam. O. Dobra, no to dobra. To ja już chyba będę kończył ten odcinek. To pa pa.